A.
Co jest?
Co to?
Tu się nagrywa, nawet tutaj się nagrywa, wszędzie są kamery.
Tu, gdzie?
Chodź, siadaj jak...
Wyjebie cię.
Moja miła.
Co zrobisz?
Wyjebie cię, kurwa.
To po co tu wchodzisz, jak do siebie?
Co?
Cały świat. Granica. O!
Pojebana.
Cicho być.
Zapierdolę go. Weź to usuń to. Siula, powiedz mu.
Ty gościu, wyjdź z tego mieszkania, ej!
Siula, weź powiedz mu, żeby to usunął.
Wyjdź z tego mieszkania, gościu!
Ej, słuchaj.
Ale to usuń to, ty.
Ale wyjdź z tego mieszkania.
To usuń to. Co nagrałeś.
Wyjdź z tego mieszkania.
Usuń to, co nagrałeś.
Cały czas się nagrywa na żywo.
Ja pierdolę.
Cześć, bajera.
Na linki sobie...
Siula, chodź tutaj na chwilę. Weź.
Ty! Uważaj! Nauki!
Ja mam, kurwa, neta, wszystko.
No, uważaj nauki zginąłeś.
Sprawdzę, ale jak tam się pojawię, to zobaczysz, co będzie.
No już się pojawiłeś. Co?
Dobra, nic, gówno.
Taki kozak jesteś?
No tak myślałem, kurwa. Wiesz, ile to kosztuje?
Co kosztuje?
No. To dobra, to zrobię.
Jedzenie.
Tak.
Mamo, ten. Żeby zrobić trzy.